Po pierwsze bardzo dziękuję, że mogę się drugi rok z rzędu znaleźć tutaj. To jest zawsze wielka, wielki zaszczyt i wielka przyjemność. Z racji rangi tego wydarzenia, z racji publiki, przed którą mówię, i zawsze jestem zaszczycony, kiedy to się dzieje. Dziękuję wam bardzo. Na początek może krótkie wyznanie i, i, i słowo, które należy się, znaczy nazywam się Bartek Gola i jestem internetoholikiem. Znaczy jestem uzależniony od, od internetu. Znaczy to jest coś, co ostatnio zarzuciła mi to moja rodzina, w związku z tym znalazłem sobie, jakie są elementy, które sprawiają, że człowiek jest uzależniony. Jest tam kilka takich tików, które należy zaznaczyć, czyli że jest problem, kiedy jest odstawienie. Ewidentnie jest problem, kiedy jest odstawienie, nie wiem, co zrobić z rękoma. Samo nie, nie umiem obejrzeć meczu piłkarskiego bez, bez Twittera, bo wydaje mi się, że ten mecz nie ma sensu, kiedy nie mogę o nim podyskutować z tysiącem idiotycznych szesnastolatków i kłócić się z nimi o to, która drużyna jest lepsza. Samo odstawienie sprawia mi kłopot. Znaczy, kiedy, kiedy na przykład wyjeżdżamy gdzieś i, i nie ma tego internetu, albo powiem sobie, dobra, dzisiaj przez dwa dni nie będziesz używał, to, to jest mi niedobrze, no, no nie, nie oszukujmy się. I również mam ten efekt, który pojawia się chyba przy piciu alkoholu, że często mam, mam takiego potwornego kaca, znaczy, że tyle się w ciągu dnia przyswoję taką ilość informacji, że właściwie następnego dnia czuję się z tym tragicznie, tak? No ale musi pojawić się clean, więc zaczynam od nowa i jakoś tam, jakoś tam jadę. Opowiadam o tym uzależnieniu i się wam zwierzam, dlatego że będę dzisiaj trochę mówił o internecie pozytywnie i chciałbym, żebyście wiedzieli, że to jest po prostu alkoholik, który dobrze opowiada o dżinie. W związku z tym powinniście mieć tą świadomość, natomiast mam nadzieję, że podążycie za moim, za, za tym, co mówię i że uda się parę rzeczy zrobić. Znaczy, na początek taki bardzo, powiedziałbym, tytuł jest dosyć, dosyć mocny. Nie będę wam dzisiaj mówił o tym, jak robić biznes, nie wiem, jak wyjść za granicę, jak poradzić sobie z konwersją i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że jest wiele osób, które zrobią to jeszcze lepiej ode mnie tutaj, poza tym na pewno wy wiecie już bardzo dużo. <clears throat> Skończyłem w tym roku czterdzieści lat niestety i to mnie, to mnie natchnęło do, do kilku przemyśleń. I nie wiem, czy macie to samo, ale ja zawsze chciałem robić rzeczy, które są fajne, które są gdzieś tam ważne, które mieć poczucie, że nie tylko miło spędzam w pracy czas, że zarabiam pieniądze, ale też robię rzeczy, które, które gdzieś mogą poprawić życie nam wszystkim.
No i teraz pytanie jest takie, czy, czy internet tworzy realną wartość jako, jako branża, jako, jako zjawisko, bo to jest i biznes, to jest zjawisko społeczne, te wszystkie te etapy. I czy, czy w ogóle można oprzeć rozwój społeczności, kraju, województwa, miasta na internecie? Czy w ogóle to się da? I, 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 i dlaczego to jest to, że my wszyscy, wiecie, jesteśmy tymi chomikami, które gnają tam w tym kółku i czasami trzeba chyba wyjść z tego kółka, stanąć z boku i spojrzeć na to, że nie jest ważne to, że obróciłem dzisiaj trzy razy mniej, albo że trzy razy więcej, albo że ta śruba trochę skrzeczy, tylko zastanowić się, czy w ogóle ma sens kręcenie tym kółkiem i do tego chciałbym was dzisiaj uprzejmie prosić i o to chciałbym was dzisiaj uprzejmie e, namówić. I, I znowu podziękowanie, bo to jest zawsze tak, że każde publiczne wystąpienie to jest dla mnie okazja ze zmierzenia się z jakimś tematem, który mi chodzi po głowie. Ten temat mi chodzi po głowie, tak sobie sam z nim się męczę od kilku tygodni. Kiedy masz wystąpienie, to jest, to jest tik, ja muszę przyjść, tak, pewnie powinienem coś powiedzieć, w związku z tym, w, w, w związku z tym jesteście jakby takim biczem na, ten, na, na to moje lenistwo intelektualne i na coś, co dawno powinienem już był załatwić. Nie przychodzę dzisiaj z, z rozwiązaniami, raczej z, z, z przemyśleniami i, i chętnie poznałbym waszą opinię, dlatego postanowiłem, że będę mówił dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Wiem, że formuła nie za bardzo przewiduje dyskusję, ale mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo wszystko się uda. Parę razy to już opowiadałem. Jak pracujesz w funduszu inwestycyjnym i, i zajmujesz się młodymi spółkami technologicznymi, to masz dwa, to masz, to masz dwie, to masz dwie grupy docelowe. Jedną twoją grupą docelową są oczywiście przedsiębiorcy, czyli najczęściej w miarę młodzi ludzie, najczęściej pasjonaci innowacji, ludzie, którzy to kochają i tak dalej, i tak dalej, ale z drugiej strony musisz czymś finansować te, te innowacje, więc masz przeważnie, rozmawiasz z ludźmi, którzy już mają pieniądze. W Polsce nie ma jeszcze pokolenia, albo jest bardzo nieduże pokolenie przedsiębiorców internetowych, która inwestuje, reinwestuje zarobione już środki. W związku z tym większość środków inwestowanych pochodzi od ludzi ze starej gospodarki, tak? Czyli świetnych, fantastycznych, genialnych przedsiębiorców, którzy przez ostatnie dwadzieścia lat zrobili wielkie rzeczy, budując, budując domy, sprzedając grunty, nie wiem, tysiące rzeczy, możecie sobie wyobrazić. I ja mam takie poczucie, wiecie co, że ja się poruszam w tym świecie i czasami tak sobie wracam do tego domu i mówię, kurde, ja mam jakiś początek schizofrenii, nie? Bo to jest tak, że z jednej strony mam, mam ludzi nastawionych do, do innowacji, do nowości w sposób absolutnie entuzjastyczny, tak, żyjących tym, zajmujących się tylko tym, a z drugiej strony mam ludzi, którzy właściwie codziennie wylewają na mnie wiadro zimnej wody, ludzi, którzy mówią, że się nie uda, że to jest bez sensu, że... że... I teraz zastanawiam sobie, jak sobie z tym radzić. I teraz jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć. Jak ja mówię słowo internet, to jest to oczywiście, piszę je przez wielkie litery w tej prezentacji. Nie chodzi o internet, o stronę webową, chodzi o wszystko, co, co wiąże się z innowacją w, w, w sferze sieci, tak? To oczywiście myślę, że doskonale to rozumiecie, ale jest to bardzo ważne. W związku z tym Czasami, jak się dużo pospotykam z tymi ludźmi ze starej gospodarki i przyjmę tam parę strzałów i ciosów, zanim dojdę do siebie, to mam takie wrażenie, że, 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 że albo, albo zadaję sobie pytanie, czy może wszyscy jesteśmy Rainmanami. Teraz smutna, smutna historia. Rain Man to jest film, który pamiętam, jak był hitem i nowością. Większość z was na pewno na wypożyczalni widzi go gdzieś na dole pod hasłem stare za dwa złote, albo tam, wiesz, już dodaję w promocji, jak chcesz wziąć Szybcy i Wściekli pięć, tak? Rain Man był, był, był filmem z Dustinem Hoffmanem i z, z Tomem Cruise'em, gdzie, gdzie Dustin Hoffman grał osobę, która jest autystyczna, czyli gdzieś tam ma bardzo bogaty wewnętrzny świat, świetnie sobie w nim odnajduje, świetnie gdzieś tam sobie w nim żyje, ale bardzo trudno jest ten jej świat połączyć z tym światem zewnętrznym, w cudzysłowie normalnym. Ja starałem się nie posługiwać słowem, że jesteśmy autystyczni, chociaż w rozmowach prywatnych często się nim posługuję, nie chciałbym urazić osób, które się zmagają z tą chorobą, natomiast czasami mam wrażenie, że my wszyscy jesteśmy Rainmanami. Nie, nie, nie wiem, czy macie to samo wrażenie, nie wiem, w kontakcie z moją bliską rodziną, która nie mówi, nie może zrozumieć tego, dlaczego ja podczas oglądania telewizji jednocześnie rozmawiam o tym z kimś za pośrednictwem komórki, dlaczego jakieś robię idiotyzmy typu czekinowania się w różnych miejscach i dlaczego akurat w tym momencie muszę wcisnąć przycisk w telefonie jadąc samochodem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zadaję sobie pytanie, czy my wszyscy, jako, ta, jako ci ludzie zajmujący się internetem, czasami nie jesteśmy takimi Rainmanami. To znaczy, że mamy, mamy swój świat, w którym świetnie się czujemy, ale połączenie z tym światem zewnętrznym, te połączenia bywają przerwane. To jest pierwsze pytanie, które sobie zadaję. Drugie pytanie, które sobie zadaję, to jest znacznie nowszy film, że może my wszyscy jesteśmy tak naprawdę tylko barbarzyńcami. Często nas tak traktują. Jesteśmy barbarzyńcami, którzy przychodzą, żeby zburzyć już istniejące rynki. W Warszawie dzisiaj na Stadionie Narodowym rozpoczęła się inna impreza, prawie tak fajna jak ta, nazywa się Targi Książki. Jakbyście powiedzieli, poszli do większości wydawców, powiedzielibyście, że jesteście z targu, że jesteście z branży internetowej, no to generalnie by się na was obrazili, praktycznie rzecz biorąc, bo jesteście tymi ludźmi, którzy niszczą ich biznes. Oni uważają, że, że my wszyscy niszczymy ich biznes. Że my przychodzimy po to, żeby zniszczyć to, na co oni latami pracowali. Ja to jest, a, jak akurat mam tą, ma, mam tą przyjemność, że jesteśmy inwestorem w kilku projektach książkowych, zupełnie przypadkiem tak się jakoś złożyło. I pamiętam rozmowę, jedną z naszych inwestycji jest taka spółka, która nazywa się Legimi i oferuje jako no, nazwę jedyna na świecie, znaczy mi powiesz, są dwie inne, ale w tym modelu jedyna na świecie, czytanie w takim modelu Spotify'owym, czyli że płacisz dwadzieścia złotych i czytasz przez miesiąc ile książek chcesz, tak? Czyli czytaj ile chcesz za dwadzieścia złotych w modelu abonamentowym. I oczywiście przy wprowadzeniu tego na rynek yy, błędy ze strony spółki też i tak dalej, wielkie poruszenie, wielki problem z wydawcami, którzy pomimo, że całe ryzyko jest na nas, wstrzymują dzień po starcie numer jeden w App Store, dwa dni po starcie zdjęty z App Store'u, tysiąc, tysiąc rzeczy i przypadek. I pamiętam moje rozmowy, bo pomagałem, czasami starałem się pomóc gdzieś tam pójść na parę, na, na parę rozmów i rozmowy z wydawcami, gdzieś tam siadam, on, oni mówią, jestem dwadzieścia lat w tym biznesie, a wy co myślicie, że przyjdziecie i wszystko zniszczycie tym waszym internetem? I Proszę mi wierzyć, że ta branża bywa tak traktowana, że to pogadajcie, nie wiem, czy jest już Tomek Machała na sali, ale, ale pogadajcie, pogadajcie z dziennikarzami, co myślą, szczególnie tymi z prasy drukowanej, co myślą w większości o internecie, tak? Pogadajcie z, z tysiącem innych ludzi, których biznesy poznikały, bo taka jest prawda. Znaczy internet zaczął wiele problemów rozwiązywać taniej, bardzo często na wielu rynkach te, te pieniądze nigdy nie wróciły. Da, da, daję ciekawy przykład. W najlepszych latach Gazety Wyborczej Gazeta Wyborcza miała roczną sprzedaż reklam i y, oczywiście sprzedaż wynikającą ze sprzedaży y, egzemplarzy roczną tylko z Gazety Wyborczej w wysokości miliarda złotych. W najlepszym tam okresie, parę, parę już ładnych, ładnych lat temu. I powiedzmy, że to było największe inwentory, przepraszam, że tak mówię, czyli ten no, największy dostawca produktu prasowego w Polsce to był wtedy Dziennika. I wtedy sprzedawał na tym jednym tytule miliard złotych. Ile dzisiaj sprzedaje na największym tytule, największe, jaka jest dzisiaj wartość sprzedaży największego inwentory internetowego w Polsce, czyli Onetu? Tak jakby porównać, tak, że tam była prasa, jeden tytuł, ogromny, gigantyczny, epokowy, a z drugiej strony dzisiaj jakby to wszystko się nie przeniosło do internetu. Sprzedaż Onetu roczna wynosi trzysta milionów złotych. Mniej chyba nawet, może w tym roku ma wynieść trzysta. W związku z tym jakby kiedyś gracz numer jeden w prasie sprzedawał za miliard, dzisiaj gracz numer jeden w internecie sprzedaje za trzysta milionów. Coś się stało. Przyszli barbarzyńcy, wikingowie i zabrali wszystko, tak? Z, z, złupili. Takie, z, z, z takimi czymś się zmiegam. A wreszcie trzecia rzecz, którą czasami przychodzę w tym naszym takim zadufaniu w sobie, że może tak naprawdę to, to też jest taka uwaga, którą zbieram. Wy właśnie zajmujecie się produkowaniem idiotycznych memów i to jest wasz cały biznes, potraficie tego krytykować, wypisywać te wasze bzdury, przesyłać sobie, posługiwać się i tak dalej, i tak dalej. Czasami, czasami pewnie tak jest, tak? Czyli że keep calm and pieprz głupoty. Często to jest pewnie naszą, rzeczywiście to jest pewnie często naszym udziałem. I teraz to jest wstęp, tak? Czyli że jakby zmagam się z tymi pytaniami, nie? No, non-stop, notorycznie, a moje ulubione pytanie, które mi zadawane bardzo często, i to jest zadawane pytanie przez ludzi, którzy zajmują się w Polsce na przykład ze strony rządu innowacją. Znaczy nie, nie chcę rzucać nazwiskami, ale to są ludzie, którzy są na wysokich stanowiskach w ministerstwach. Odpowiedzialni za to mówię, zostawcie te wasze Facebooki, przecież ten Facebook już upadł, właściwie taka jest opinia, ten cały ten Facebook to, to upadło, to weszło na tą giełdę i to upadło. Ja mówię, nie do końca Facebook ma przychody takie same jak K G H M Polska Miedź po ośmiu latach. No tak, ale to właściwie wszystko upadło, budujmy fabryki, budujmy samochody. To jest prawdziwa innowacja. Zostawcie te wasze gówna, przepraszam za słownictwo, ale tak to pada w rozmowie prywatnej. Budujmy fabryki, budujmy samochody, tak? I to jest, i to jest coś, i to jest coś bardzo realnego. Ja to, ja to ciągle słyszę. Ja oczywiście jak ktoś mi to mówi na początku, ja na początku zjeżdżam, wyzywam go, że jest w ogóle nienormalny i nie ma racji, ale potem sobie wracam do domu i mówię sobie, kurde, może ten gość ma rację, może, może, może tak jest, tak? No, istnieje taki problem na świecie jak dezindustrializacja gospodarek wysoko rozwiniętych. Tak? Stany Zjednoczone za swój największy problem uważają obecnie, że są zdezindustrializowane. Czyli na przykład byłem na fantastycznym wykładzie profesora Harvardu trzy miesiące temu, który dawał bardzo ciekawy przykład. Amerykanie są w stanie zaprojektować iPhone'a, nie są w stanie go nigdzie w Stanach wyprodukować. Nie ma w Stanach Zjednoczonych maszyn, które są w stanie wyprodukować iPhone'a. Nie ma. Nie ma takiej, oczywiście taką maszynę można kupić, no bo to nie jest problem, ale nie ma w ogóle umiejętności obsługiwania tego wszystkiego, żeby yy, rozwoju. W związku z tym on mówi, za chwilę nie będziemy w stanie wytworzyć broni, którą wymyślamy. Nie będziemy w stanie wytworzyć innowacji, które wymyślamy. To, to jest jakiś problem, tak? To, to, to jest, nie chciałbym się dzisiaj nim być może zajmować, chociaż będę wchodził wysoko za chwilę na wymiar polityki i wymiar, że tak powiem, polityki społecznej. Przepraszam za, za, za to, co za chwilę się stanie. Ale to nie jest prawda w stosunku do Polski, o czym, o czym opowiem Państwu za chwilę. Teraz muszę przeprosić za to, co nastąpi dalej, bo to był wstęp, teraz będzie rozwinięcie. Wczoraj napisałem to wieczorem na Twitterze, że jak sobie ćwiczyłem wczoraj tą prezentację, to stwierdziłem, cholera, ale poszedłem w patos. Tak, właściwie ćwicząc tą prezentację, gdzieś tam wypiłem jakieś dwa kieliszki alkoholu, mówię sobie, może to rano wstanę, będzie lepiej. Nie jest lepiej, ale już nie zmieniłem, więc ta prezentacja będzie trochę patetyczna dzisiaj, ale wydaje mi się, że taka powinna być, także o, ostrzegam. Ja jestem neofitą internetowym, zacząłem to robić w dwa tysiące ósmym roku. Jest takie pojęcie jak żarliwość neofity, tak? Ono chyba się wzięło gdzieś tam z, z religijności, czyli że ci ludzie, którzy zmieniali wiarę, byli jej najgorętszymi obrońcami. W związku z tym ja też jako człowiek, który jest w internecie stosunkowo nowy, bardzo żarliwie go zawsze bronię w takich rozmowach, tak? Prawie się pokłócę, piszę, ludzie się na mnie obrażają i tak dalej, i tak dalej. I ja, się, ja sobie postanowiłem, co ja zawsze mówię tym ludziom, dlaczego internet jest ważny. Przypominam wam, jak definiujemy internet. Mówiłem o tym paręnaście zdań wcześniej. I wyszło mi tak naprawdę, że jest pięć takich rzeczy, o których ich opowiadam. Pięć. Pięć rzeczy, o których im opowiadam. Po pierwsze, internet nie jest alternatywą wobec realnego świata. To jest bardzo ważne. To nie jest tak, że ludzie mówią, budujmy, róbmy części samochodowe, nie róbmy software'u. Znaczy to jest, uważam, pojęcie głupota. Internet nie jest kontrofertą. Internet nie każe nam wybierać. Ja wierzę w to, że internet sprawia, że świat można urządzić lepiej w kilku wymiarach. Po pierwsze jest tak, że mój szanowny przedmówca, który pokazywał firmę, która jest gigantycznym sukcesem, która, jak gdzieś opowiadał, produkuje hardware, prawda? To, to, to jest jej core biznesu. Ta firma nie zaistniałaby bez innowacji, którą tworzy internet. Znaczy ona pokazuje, w jaki sposób innowacja, jaką paręnaście lat temu był e-commerce, po, po, powoduje dalszy rozwój. Tak? Nie jest też tak, że dzisiaj, jak już czepiamy się tych samochodów, bo to jest autentyczny przykład, yy, proszę schować te wasze Facebooki, produkujmy samochody. Dzisiaj wiele samochodów jest, jest, jest wyposażonych w system operacyjny. Tak? Jest bardzo wiele samochodów, w których przynajmniej tak środkowa konsola posiada Androida, można na nie ściągać aplikacje. Wydaje mi się, że nawet Polska, że wydaje mi się nawet, że to mam nadzieję, że nie zdradzam jakichś tajemnic, że, że przecież można już na części, w części samochodów słuchać audioteki, która jest tam preinstalowana.
Jakby to, to, co stworzył internet, sprawia, że rzeczy, których używaliśmy od, od dawna, mogą być redefiniowane na nowo. Nadaje się im nowe znaczenie, nadaje się im nowe funkcjonalności. To, że mogę zarządzać moją pralką z poziomu telefonu komórkowego, to, że mogę otwierać rolety, już pewnie wszyscy to robią, włączać tam piec i sterować tym z poziomu telefonu komórkowego. Internet nadał nowe znaczenie rzeczom, które już znaliśmy. Z drugiej strony nie można abstrahować od, od sytuacji, że ludzie spędzają swój wo- wolny czas, tak jak ja, ci uzależnieni, siedzą wpatrzeni w ten swój cholerny smartfon, wściekli na to, że bateria jest taka słaba. Yy, I kiedy, kiedy oni ten wolny czas spędzają, no to musimy te, te, pewnie te ich potrzeby zaspokajać, tak? Albo my, albo ktoś inny, tak? No to, to, to jest normalne. No jakoś nigdy nie słyszałem, żeby ludzie, którzy produkowali firmy, filmy do kin, byli, byli krytykowani za to, że gdzieś tam, no pewnie może kilkadziesiąt lat temu byli, ale w ostatnich latach nie, że, że czynią wielkie zło. Ludzie, którzy produkują gry, są odsądzani od czci i wiary i mówią, że często się zdarza, prawda, że w ogóle niszczą młode pokolenie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym to, to jest bardzo ważna rzecz, którą zwracam uwagę. To nie jest tak, że jak robimy internet, to nie robimy samochodów. To jest tak, że dzięki internetowi możemy robić samochody. Albo możemy coś zmieniać w samochodach, o czym będę mówił, o czym będę mówił za chwilę. Druga rzecz, bardzo, bardzo ważna, i to mi się wydaje w ogóle być, być, być potwornie, powiedziałbym, istotne. Grzegorz Chlasta, dziennikarz Tok F M, na swoim blogu na początku zeszłego roku, jak było to całe zamieszanie z ACTA, on nazwał internet nowym kontynentem i mi się to strasznie spodobało. Znaczy, ja zawsze mam, sobie lubię wyobrażać tą sytuację, kiedy była wielka, wielka imigracja, emigracja do, do, do Ameryki, emigracja do Ameryki i mnóstwo ludzi z Europy wyjeżdżało tam, żeby zbudować swoje życie na nowo. Oni wyjeżdżali dlaczego? Dlatego, że tu nie było perspektyw, że wiele społeczeństw miało ciągle charakter feudalny, że, że było tej cholernie dużo tej arystokracji, która trzymała i powiedziała, tu przez całe życie będziesz, kurde, robił to, czego nie chcesz robić, tak? A tam możesz stworzyć swoje życie na nowo. Internet jest takim nowym kontynentem. Jestem do tego bardzo, bardzo przywiązany i myślę, że jest bardzo prawdziwe. Internet jest miejscem, które szczególnie ludziom takim jak wy i ja, czyli młodym, kto się uśmiechnął? Wszyscy, którzy się uśmiechnęli, mają problem teraz, tak? To było naśmiewanie się, ale okej. Okay. On, on jakby pozwala stworzyć, zdefiniować pewne rzeczy na nowo. Znaczy, kiedy my na przykład, kiedy my inwestujemy w biznesy business to business i często gdzieś tam pomagam się, pomagam wspierać w, w procesy sprzedażowe, takie, które nie, nie da się sprzedawać tego online, tylko trzeba to zrobić na ziemi, to głównym problemem jest zakwestionowanie status quo, że, że, że jest bardzo wiele branż, sytuacji, w których karty są rozdane i ustalone. Ludzie walczyli dziesięć lat, dzisiaj nie chcą walczyć. Dziś jest to poustawiane, nie przychodź, nie zmieniaj, nie próbuj. Tak? To o tym się będzie wiązał następny slajd. Mamy dzisiaj gigantyczny problem w rozwiniętym świecie tego, że ta nasza gospodarka W żaden sposób nie generuje miejsc pracy dla, dla młodych ludzi. I teraz przepraszam, bo teraz już wchodzę bardzo wysoko, ale coś w tym jest, tak? No słuchajcie, no, no gdzieś się robi ten problem, że jakby, że bezrobocie wśród młodych ludzi w, w Grecji wynosi sześćdziesiąt trzy procent, w Hiszpanii pięćdziesiąt procent, w Polsce chyba trzydzieści procent młodych ludzi nie ma pracy. I teraz ja, ja, nie, ja, ja nie twierdzę, że oni wszyscy mają być przedsiębiorcami internetowymi, tak głupi nie jestem, ale, ale rodzi się gdzieś problem polegający na tym, że ta, ta stara gospodarka nie generuje dla nich miejsc. Znaczy, że po prostu ona się, ona się zasklepiła i nie można tego podnieść, tak? I teraz internet dzięki rozwojowi technologii, dzięki temu, że technologia jest tania, jest dostępna dla wszystkich, że, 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 że skalowanie jest arcyproste i arcytanie, powoduje, że można obejść te rzeczy, że, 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 że jest to jakąś szansą, tak? I teraz powtarzam, oczywiście piszę zdanie, że każdy przedsiębiorca to nie jest bezrobotny do jakiegoś czasu, no jak mu nie wychodzi, to zostaje od nowa bezrobotnym. Część z tych, których wyjdzie, generuje, generuje miejsca pracy, ale myślę, że tego, tego rozumowania potrzebujemy. Nie, my potrzebujemy kwestionować status quo, bo sposób, w jakim się rozwijaliśmy jako grupa w, w, w ostatnich latach kilku, kilkunastu, nie tylko w Polsce, to cały zachodni świat ma ten problem, jakby przestała działać. Potrzebujemy kwestionować status quo i internet jest takim narzędziem, miejscem, które na to, nam to kwestionowanie umożliwia. Jest bardzo ciężko je zakwestionować w handlu tradycyjnym, w e-commerce już też często, nie? Ale w handlu tradycyjnym, bo, bo, bo ciężko zrzucić wyzwanie Tesco. Cholernie ciężko, prawda? Bo, no bo czterdzieści lat nie ma miejsca na innowacje, no. Albo, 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 albo jest tak, tak, tak gigantyczny koszt kapitału, który musiałby tą innowację sfinansować, że, że, że nie mamy szans. Internet jest szansą na kwestionowanie status quo, na to, żeby każdy z nas miał szansę na tą amerykańską karierę. I to jest, i to jest dla mnie, jeżeli tego oczywiście chcę, tak? To amerykańska kariera nie jest czymś, co jest, co, co jest wymagane. I wreszcie kolejny slajd bardzo podniosły. To jest moim zdaniem internet redom, redemokratyzuje pewne, pewne rzeczy. To znaczy on redemokratyzuje ten wymiar polityczny z przyczyn oczywistych, tak, że tego polityka, że jakby, że to przy, przykład akta, prawda, pokazuje, że gdyby nie było mediów społecznościowych, parę lat temu w ogóle by to przeszło, zostałyby napisane trzy artykuły, nic poszłoby, tak? Znaczy tylko dzięki rozwojowi sieci i tego wszystkiego, co w ramach tej sieci się dzieje, udało się to zmienić w jakimś tam sensie lepszym czy gorszym. Udało się wyzwolić pewną energię. To samo dotyczy, co jest według mnie nawet ważniejsze w obecnym świecie z racji, o Jezus, teraz pójdę ostro, z racji siły korporacji, to jest, to jest to na przykład, że, że, że konsumenci dziś mogą organizować się i próbować przeciwdziałać temu, kiedy ktoś chce w ich mniemaniu ordynarnie ich naciąć, tak? Mamy przykład pewnej platformy cyfrowej i, i temu, że wprowadziła ona po kilku miesiącach zmiany, bo, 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 bo technologia dała możliwość zorganizowania tej energii, która normalnie by się rozpłynęła.
Tak? Przykłady Amerykanki, która zrobiła akcję, że pewnego dnia wypłaci, namawiała wszystkich do wypłaty swoich lokat z Bank of America, czy tam z jakiegoś innego dużego banku. I jakby też internet dał nam narzędzia, które żeśmy zatracili przez kilkanaście, przez kilkadziesiąt poprzednich lat. I moim zdaniem to jest bardzo cenne. To jest bardzo ważne i jakby w związku z tym fabryki by nam tego nie dały, internet nam to daje. I wreszcie ostatnia rzecz. Ja nie twierdzę, w ogóle większość biznesów internetowych nie jest innowacyjnych, tak? To jest tam takie pieprzenie kotka, że my robimy innowacje. Nie, nie robimy, tak? No, wykorzystujemy istniejące technologie, docieramy do tych ludzi. Niewiele z tych biznesów jest innowacyjnych. Natomiast internet jest tą innowacją, która dla kraju takiego jak Polska jest dostępną innowacją. Dlaczego? Bo to jest najtańsza możliwa innowacja. Większość rzeczy jest na open source, bo taka jest kultura tego, te, tej społeczności. Większość rzeczy można zrobić samemu, w dwie, trzy osoby za kilkadziesiąt, kilkaset tysięcy złotych. Za finansowanie, które jest dostępne, można zrobić coś, co kwestionuje status quo. Myślę, że jest to bardzo trudne w biotechnologii, jest to bardzo trudne w chemii, jest to skrajnie trudne w medycynie. W związku z tym ja nie twierdzę, że innowacje internetowe są lepsze, są, są bardziej drastyczne niż innowacje w innych obszarach, pewnie są mniejsze. Tak, tak mi się wydaje. Natomiast one są dla takiego kraju jak Polska dostępne. I wydaje mi się, że jeżeli... A, a dlaczego dla takiego kraju jak Polska są ważne innowacje? Bo, bo gałęzie są zajęte. Teraz co mam na myśli? Kiedyś miałem takie zajęcia na, na studiach, jeszcze pamiętam, kiedy chodziłem na studia, ale to, to pamiętam, przyszedł taki profesor jakiś amerykański powiedział, że w całym życiu musisz zrozumieć jedną rzecz, to jest jedna zasada, którą masz w życiu rozumieć. Że albo się, wspinasz się po drabinie coraz wyżej i kiedy stwierdzasz, że jest nad tobą ktoś, kogo nie możesz popchnąć, to musisz zmienić, to, to musisz dostawić nową drabinę. Taka nauka, którą zapamiętałem na całe życie. Myślę, że to jest ważne dla nas, że bardzo wiele gałęzi tych drabin jest zajętych i my musimy dostawiać nowe drabiny cały czas. Taka metafora. W związku z tym, kończąc, bo tak jak obiecałem, to będzie dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, internet przystawia ciągle nowe drabiny i dlatego go potrzebujemy. Internet, cholernie tych nowych drabin potrzebujemy, bo, bo inaczej utkniemy w pewnym momencie, tak? Znaczy, zwróćcie też uwagę, co się dzieje w całej legislacji. Znaczy, na, na przykład jest tak, że jest nowe prawo dotyczące deweloperów. Weszło w zeszłym roku i to ma chronić konsumentów. Pewnie istota, istota jest dobra, ale to prawo prowadzi do tego, że nie będzie nowych deweloperów na rynku. Ponieważ żeby móc budować domy, trzeba mieć tam historię, znaczy właściwie uniemożliwia wejście nowym graczom bez gigantycznego kapitału. Czyli szanse, które miało moje pokolenie i mogło zostać tam deweloperami, tam mogło robić wszystko, są dzisiaj pozamykane w wielu obszarach. Natomiast jeżeli chcecie iść do góry, się wspinać, to dzięki internetowi, bo internet pozwala, tam, tam gdzie napotykacie kogoś, kto ma, kto jest cięższy od was, ma większy tyłek i ciężko go przepchnąć, możecie dostawić nową drabinę. I to jest wszystko to, co chciałbym wam powiedzieć o internecie i dlaczego. W związku z tym, podsumowując, pytanie na początku było, czy można, czy internet tworzy realną wartość? Oczywiście, że tworzy. W wymiarze gospodarczym, w wymiarze społecznym tworzy jej znacznie bardziej niż, niż wszystkie, nie, niż, niż wszystkie inne rzeczy.
Internet tworzy realną wartość. Czy można oprzeć na internecie rozwój regionu, społeczności, a nawet kraju? Wiecie, jak definiujemy internet? Tak, oczywiście możemy. Nie dlatego, żeby na nim skończyć, tylko dlatego, że, żeby od tego zacząć, tak? Jeżeli zaczniemy robić, nas dzisiaj w Polsce nie stać prawdopodobnie na zbudowanie własnego ekosystemu, własnego systemu operacyjnego. I to nie jest kwestia, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić technicznie, ale nie mamy sił biznesowych, żeby go wdrożyć. Będzie nam ciężko dzisiaj zbudować elektryczny samochód, który będzie konkurował z Teslą. Będzie nam ciężko zbudować spółkę, która będzie wysyłała taką jak SpaceX, czy jakąś drugą, która będzie miała kontrakt dla NASA i będzie, i będzie, będzie zawoziła astronautów i sprzęt na, na stację kosmiczną. Musimy zacząć od, to, od tych mniejszych innowacji, żeby z czasem dojść do tych większych. I to jest jedyna droga, jaką, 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 jaką przed nami widzę. W związku z tym, yy, znowu mówię wam, alkoholik opowiada o tym, że, że, że dżin jest fantastyczny, ale moim zdaniem nie ma dzisiaj wyboru. Znaczy, to jest w ogóle rzecz, której sobie wszyscy nie zdajemy sprawy, jak bardzo, jak bardzo jest to ważne. Oczywiście to jest zdanie z piosenki, z piosenki Johna Lennona, Imagine. I wiem, że wychodzi dzisiaj facet, który zwykle mówi o pieniądzach i ten, ja dzisiaj opowiadał o ideach. Wydaje mi się, że pieniądze idą za ideami najczęściej. Różnie bywa, ale pieniądze też idą za ideami, o tak bym to powiedział. I wierzę, że nie jestem sam, tak jak była, była, by, była dalsza część tego nagrania. I teraz jedna rzecz na końcu, ostatnia, którą wam powiem, to chciałbym, żeby stary świat był tak zorganizowany jak internet, bo internet zorganizowany jest lepiej. Dziękuję bardzo.